Cześć, witam Was w moim nowym kanale KoksTV. Jeśli ktoś spodziewał się relacji z pakerni albo domowych przepisów na odżywki, to muszę Was zawieść. Ale zgodnie z nazwą tego działu zagramy w klasyka, będę się tu zajmował miażdżeniem starych gier komputerowych. Ja wiem, tego typu wideoblogów jest zatrzęsienie. Ale myślę, że internet cierpliwy jest, łaskawy, nie jest na zazdrości, więc myślę, że i na moje wypociny znajdzie się tutaj miejsce. Czy przetrwam, czy może zjedzą mnie trolle, to się dopiero okaże. Gdy myślałem o tym, od jakiej gry zacząć cały cykl, to nie miałem żadnych wątpliwości i wziąłem po prostu moją ulubioną grę, a jest nią The Curse of Monkey Island z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego z wytwórni LucasArts. Kocham tą grę. Uwielbiam każdy jej aspekt. Dla mnie to jest po prostu przygodówka idealna. Ale o co samej grze chodzi? Jest to trzecia część przygód młodego pirata Guybrusha Threepwooda. Tak technicznie rzecz biorąc, to on nie jest piratem. Guybrusha Threepwooda, młodego pirata, który przez przypadek zamienia swoją narzeczoną w złoty posąg. I teraz musi zrobić wszystko, aby odczarować swoją wybrankę.
Hey, I wonder how many carrots she... No, no, bad idea.
Osobiście uwielbiam każdy aspekt tej gry, począwszy od wspaniałej, ręcznie rysowanej grafiki w takim lekko disneyowskim stylu, przez świetną muzykę z genialnym motywem przewodnim, który od razu wpadnie wam w ucho, poprzez sam typ tej gry, takiej mm, zwariowanej komediowej. LucasArts w ogóle jest znany z tego typu gier, a takie tytuły jak Sam and Max Hit the Road czy Day of the Tentacle to po prostu klasyki same w sobie. Gra, jak każda inna klasyczna przygodówka, polega na prowadzeniu dialogów z tymi postaciami, zbieraniu przedmiotów, których tu potrafi być i kilka ekranów, oraz potem kombinowaniu, jak ich użyć, by pchnąć fabułę do przodu. Będziemy również śpiewać piosenki, prowadzić pojedynki na obelgi słowne, co jest po prostu świetnym pomysłem i takim znakiem rozpoznawczym całej serii. Do tego kilka elementów zręcznościowych, jak strzelanie z armaty, czy bitwy morskie w stylu stareńkich Pirates, ale spokojnie w tej grze nie da się zginąć ani popełnić żadnego błędu, który by uniemożliwiał skończenie gry. Gra ma bardzo prosty interfejs oparty na trzech ikonkach wziętych skądinąd z gry Full Throttle tego samego studia, dzięki którym wykonamy wszystkie potrzebne czynności. Tak jak gra jest prosta w obsłudze, tak sam poziom zagadek no już taki prosty nie jest.
Są oczywiście niektóre, które rozwiążemy w mig i z marszu, a na niektórymi będziemy siedzieć, ślęczeć i kombinować, jak łyse konie pod łysą górkę. Jak choćby tutaj. Ten, kto wie, o co chodzi, ten wie, o co chodzi. Można pójść na łatwiznę, bo gra, jako jedna z niewielu przygodówek w ogóle w historii, pozwala na wybór poziomu trudności. Od e, zwykły lub e, trudny o nazwie Mega Monkey, e, które różnią się tym, że mają trochę inną liczbę zagadek do rozwiązania. Od razu wam powiem, e, olejcie ten tryb łatwy. Mm, fabularnie gra się nie zmieni nic a nic, a tylko wam to zepsuje mm, późniejsze niespodzianki, satysfakcję z grania e, na poziomie trudności, na, poziom, na tym wyższym poziomie trudności. Jest to pierwsza część całej serii, w której słyszymy głosy postaci.
Captain's log. Guybrush Threepwood.
W końcu, w końcu mogliśmy usłyszeć Guybrusha Threepwooda i spółkę i muszę wam powiedzieć, że jest to zrobione po prostu rewelacyjnie.
Lost at sea for days now. I have no crew or navigational instruments. No provisions except a half-eaten corn dog, and unless I find water soon, I'm surely done for.
LucasArts to nie jest Sierra, która ten aspekt gry potrafiła kompletnie skopać.
Graham, watch out! A poisonous snake!
Tak. Tutaj głosy są dobrane idealnie i po prostu ciężko sobie wyobrazić, aby ktoś inny mógł, mógł, mógł to robić. I bardzo dobrze, bo się nasłuchamy. Postaci jest masa, a dialogów jeszcze więcej. <laughs> Niektóre postacie znamy już z poprzednich części, takich jak to będzie to Elaine, LeChuck, główny nasz przeciwnik, Voodoo Lady, która zawsze służy pomocą, Stan czy Wally, ale też gromadę nowych, takich jak trójosobowy kwartet piratów fryzjerów, kapitan Rottingham, główny przeciwnik w bitwach morskich, Kenny, Griswold Goodsoup czy Madame Eczema.
Ahoy there! I'm Guybrush Threepwood, Mighty Pirate. So, it's good to meet you, Mister Bill. That's your pirate name?
Madam Zima, Madam Zima, Madam Zima!
No i nie zapominajmy o najlepszej postaci drugoplanowej w historii gier komputerowych, demonicznej czaszce o imieniu Murray. Kolesia spotykamy już na samym początku gry, a później przewinie się w różnych momentach aż do samego końca. Koleś jest po prostu boski. Tak jak boski w tej grze jest humor. Mało jest tutaj może dowcipów sytuacyjnych. Nikt nikomu nie wtyka grabiów w zadek. Wszystko raczej oparte jest na dialogach i różnych niuansach, także perfekt angielski i znajomość kultury amerykańskiej wymagana, by chociaż połowę z różnych odniesień do współczesności zrozumieć. Jednym z moich ulubionych e, gagów w tej grze to są takie małe plakietki e, turystyczne, które objaśniają nam, co właśnie widzimy.
Quicksand pit. Quicksand pits of this type are common throughout Plunder Island's nature trails. Many an unwary traveler has found himself trapped and unable to escape. Uh-oh, someone, anyone, please, please help me, I'm sinking?
Tak, czy ja już wspominałem, że ta gra jest genialna? Chyba nie, więc ta gra jest genialna. Ja tak myślałem też do czasu, w którym zagrałem w dwie poprzednie części, bo musicie wiedzieć, że trójka była dla mnie pierwszym spotkaniem z sagą Małpiej Wyspy i okazało się, że pomimo całej tej swojej technicznej maestrii, no, gra nie grzeszy specjalnie oryginalnością. No bo co? Ratowanie damy w opałach było. Walka na obelgi słowne, no niestety były. Ostatnia, ostatni rozdział, w którym goni nas LeChuck ciągle, było. Muzyka oczywiście inspirowana częścią pierwszą. No i poziomy trudności też żywcem wzięte z części drugiej. Do tego na przykład zadania, które wykonamy w drugim rozdziale, są identyczne jak w części pierwszej.
Map, ship, and crew. Got it.
Mogę zrozumieć niektórych fanów, którzy tak długo czekają na grę, bo minęło sześć lat od czasów e, drugiej części, że poczuli się lekko, lekko zawiedzeni tym, co zobaczyli. Zważywszy na to, że gra niespecjalnie dobrze tłumaczyła zakończenie dwójki, a wręcz nawet się trochę odcięła od tego. Jakaś tam amnezja bohatera, inne takie pierdołki. No ale ci, którzy grali w dwójkę, ci, którzy ją ukończyli, to wiedzą, że było to zakończenie rodem z Davida Lyncha, więc to nie była prosta sprawa. Słyszałem już opinię, że gra jest e, krótka. <clears throat> Nie jest. Szczególnie gdy chce się usłyszeć, usłyszeć każdy dialog, czy kliknąć w każdy hotspot. Może w dziewięćdziesiątym siódmym roku trzydzieści godzin gry to było średnio, ale dziś, uwierzcie mi, spokojnie daje radę. Zakończenie gry, podobno tandetne. Takie głosy słyszałem. No, zakończenie jedynki nie było dużo bardziej oryginalne. Czasy, w których The Curse of Monkey Island wyszło, były jeszcze złotą erą przygodówek. Już taką końcówką, ale jednak jeszcze był, był to bardzo popularny gatunek, który niestety później prawie że wymarł. Dziś na szczęście dzięki deweloperom niezależnym znowu przygodówki wracają, a wręcz wiele z nich jest jakby nawet oldschoolowo postarzanych i graficznie, muzycznie, aby upodobniły się do, do tych starych tytułów. No ale powiem wam, że po co grać w podróbę, skoro za parę złotych na Allegro czy na jakimś innym sklepie internetowym można mieć oryginał, można mieć to. Jest to niestety jedyny sposób na kupienie tych gier, gdyż świętej pamięci LucasArts jakoś nigdy się nie zdobył, by wydać te gry, wydać tą grę w wersji cyfrowej i jak tu się dziwić, że oni upadli. Tak. Gra chodzi bezproblemowo na nowoczesnych komputerach dzięki emulatorowi ScummVM lub fanowskiemu instalatorowi, gdzie linki znajdziecie w, w opisie. Ja zostałem przy Scumie, ponieważ pozwala on nie tylko uruchomić tą grę, ale po prostu szereg innych, nie, nie tylko LucasArtowych. Mam teraz wszystko w jednym miejscu. Jedyną wadą tego emulatora jest to, że nie używa on oryginalnych e, ekranów ładowania i zapisywania gry, po prostu całego menu. Ale dzięki tajnej kombinacji kontrol F jeden można zobaczyć, jak ono wyglądało i spostrzec, że nawet tam twórcy gry umieścili jakiś dowcip, świry jedne. Dzięki ScummVM możemy również zainstalować fanowskie spolszczenie do gry, którego jakości, szczerze mówiąc, jeszcze do końca nie przetestowałem, ale jak dla mnie to tak świetna sprawa. Dzięki temu ostatnia bariera, e, która mogła nas odrzucić od tej gry, czyli e, język, została po prostu złamana.
Please don't kill me. Oh, don't worry about it.
Mm.
Um, I mean,
Dla mnie to jest po prostu coś niesamowitego. Ogrom pracy włożony w spolszczenie tej gry musiał być niezwykły.
you best beg for your life, you
No, to w zasadzie tyle na mój pierwszy odcinek. Cóż mogę powiedzieć więcej? Z całego serca polecam granie w The Curse of Monkey Island. Klasyk nad klasykami, przygodówka wręcz idealna. Dzięki, że byliście ze mną i mam nadzieję do zobaczenia. Bo żeby zostać piratem, to trzeba było wykonać trzy zadania. A Guybrush może i je zaliczył, ale nigdy nie odebrał dyplomu. Ha.